Cristiano Ronaldo, człowiek, który odważył się wygrać z przeznaczeniem. Nikt nie przypuszczał, że chłopiec z biednej wyspy Madeira stanie się legendą, o której będą mówić kolejne pokolenia. Ale zanim Cristiano Ronaldo przekroczył granicę 880 goli w barwach klubów i reprezentacji Portugalii, zanim świat zaczął porównywać go z Messim w wyścigu po nieśmiertelność, Ronaldo przeszedł drogę pełną bólu, oskarżeń i niewygodnych prawd. Mało kto wie, że w wieku 15 lat usłyszał wyrok: wada serca mogła zakończyć jego karierę jeszcze zanim się zaczęła. Czy był wtedy przerażony? Wspominał później, że płakał po nocach, bo bał się, że jego największe marzenie runie jak domek z kart. Dziś, gdy kibice w Polsce śledzą każdy jego ruch, traktując go jako konkurenta Messiego w rywalizacji o rekordy wszechczasów, wciąż pojawiają się pytania, jak udało mu się wytrwać, gdy presja mediów była większa niż mur stadionu Santiago Bernabeu? Czy jego obsesja na punkcie perfekcji to błogosławieństwo czy przekleństwo? Plotki o jego konflikcie z kolegami z drużyny, napięte relacje z trenerami i krytyka za narcystyczne zachowania pokazują, że sukces Ronaldo to nie tylko pasmo zwycięstw, ale też cicha wojna ze światem. Ta opowieść nie będzie wyłącznie laurką dla jednego z najlepszych piłkarzy w historii. Przyjrzymy się ciemnym stronom jego kariery, chwilom, które niemal go złamały, i tajemnicom, o których mało kto odważył się mówić głośno. Czy Ronaldo faktycznie jest ikoną, którą świat chce widzieć? A może to perfekcyjnie wykreowany mit, za którym kryje się zupełnie inny człowiek? Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro urodził się w 1985 roku na portugalskiej wyspie Madeira, miejscu, gdzie ocean spotyka się z surową codziennością, a marzenia rzadko mają szansę się spełnić. Był najmłodszym dzieckiem w rodzinie, w której bieda i trud życia były codziennością. Jego ojciec, pracujący jako magazynier w lokalnym klubie piłkarskim, zmagał się z alkoholizmem, co miało ogromny wpływ na psychikę młodego Cristiano. Matka, Dolores, wspominała wielokrotnie, że jej syn miał w sobie coś, co wykraczało poza przeciętność, nie tylko talent, ale obsesję, która była jednocześnie jego siłą i przekleństwem. Pierwsze kroki na boisku stawiał w lokalnym klubie Andorinha. Już wtedy był dzieckiem, które nie potrafiło przegrać każdy gol, każdy bieg był walką na śmierć i życie. Kiedy miał 12 lat, podjął decyzję, która dla wielu była szaleństwem, opuścił rodzinną wyspę, by spróbować szczęścia w Akademii Sportingu Lizbona. To oznaczało życie z dala od rodziny, brak bliskości ukochanej matki i samotność, która ukształtowała jego charakter na zawsze. Świat szybko dowiedział się o młodym chłopaku o nieprawdopodobnej szybkości i sile, który potrafił trenować do granic wytrzymałości. Jednak życie Ronaldo nie było jedynie pasmem wzrostu. Media od początku zwracały uwagę na jego wybuchowy temperament, łzy po porażkach, a także wrodzoną dumę, która nie zawsze była dobrze odbierana. Już jako nastolatek był tematem plotek i krytyki, wielu widziało w nim aroganckiego chłopca, który nie zniesie presji wielkiej piłki. Kiedy w 2003 roku podpisał kontrakt z Manchesterem United, rozpoczęła się jego droga do światowej sławy. Pod okiem Sir Alexa Fergusona Ronaldo stał się nie tylko lepszym piłkarzem, ale też wojownikiem mentalnym.
Był krytykowany za zbyt częste upadki na boisku, za teatralność, za obsesję na punkcie własnego wyglądu. Jednak w miarę jak zdobywał kolejne trofea, rosła też legenda zawodnika, który nigdy nie akceptuje porażki. Polscy kibice, przyzwyczajeni do emocjonowania się europejską piłką, widzieli w nim symbol nowoczesnego futbolu, maszynę do zdobywania goli. Z drugiej strony, zawsze porównywano go do Messiego, chłodnego geniusza z Barcelony. Ten wyścig po rekordy, w którym Ronaldo przekroczył granicę 880 goli w klubach i reprezentacji, stał się globalną obsesją. Ale za tymi liczbami kryją się dramaty, problemy rodzinne, medialne afery, a nawet oskarżenia o wykreowaną, sztuczną wizerunkowo doskonałość. Ronaldo, mimo wszystkich kontrowersji, nie przestaje być postacią, której życie i kariera fascynują. Jego historia to nie tylko opowieść o piłkarzu, ale o człowieku, który zbudował swoje imperium na sile charakteru, obsesji treningowej i bezkompromisowej walce o własne marzenia. Ale czy sukces, który osiągnął, nie kosztował go zbyt wiele? Czy w pogoni za nieśmiertelnością nie stracił kawałka samego siebie? Początek historii Cristiano Ronaldo można nazwać bajką, ale z nutą dramatyzmu. Kiedy w wieku zaledwie 18 lat założył koszulkę Manchesteru United, świat nie wiedział jeszcze, że ma do czynienia z przyszłą ikoną futbolu. W Anglii musiał udowodnić, że nie jest tylko chłopcem z trikami, krytykowano jego styl gry, liczne zwody i brak skuteczności. Sir Alex Ferguson, który stał się dla Ronaldo drugim ojcem, zahartował go i nauczył, że talent to tylko początek, a prawdziwa wielkość rodzi się w bólu i potach na treningu. Pierwszy przełom nadszedł w sezonie 2006 i 2007, gdy Ronaldo zaczął regularnie strzelać bramki i prowadzić Manchester do kolejnych tytułów. Jednak w tle pojawiły się konflikty, słynny incydent z Mistrzostw Świata 2006 roku, gdy Ronaldo mrugnął w stronę ławki po czerwonej kartce dla Wayne'a Rooneya, wywołał skandal. Angielskie media okrzyknęły go zdrajcą, a fani zaczęli wygwizdywać go na stadionach. To był moment, w którym wielu młodych piłkarzy mogłoby się załamać, ale Ronaldo odpowiedział w jedyny znany sobie sposób cięższym treningiem i kolejnymi bramkami. Transfer do Realu Madryt w 2009 roku stał się początkiem ery, którą można określić jako Imperium Ronaldo. Kosztował 94 miliony euro, kwota rekordowa w tamtym czasie. W Madrycie stał się maszyną do zdobywania goli, ale także człowiekiem, który nieustannie żył pod presją. Jego rywalizacja z Lionelem Messim przerodziła się w globalny spektakl. Każdy gol, każdy mecz porównywano z osiągnięciami Argentyńczyka. Media dzieliły świat futbolu na dwa obozy: Team Ronaldo i Team Messi. Ale wielka kariera zawsze ma swoją cenę. W 2017 roku Ronaldo znalazł się w centrum skandalu podatkowego. Hiszpańska prokuratura oskarżyła go o unikanie podatków na kwotę milionów euro. Chociaż ostatecznie sprawę załatwiono ugodą, wizerunek Ronaldo został mocno nadwyrężony. W tym samym okresie narastały plotki o jego trudnych relacjach z Florentino Perezem, prezydentem Realu.
Gdy w 2018 roku odszedł do Juventusu, wielu uważało, że to koniec jego dominacji. W Turynie udowodnił jednak, że wiek to tylko liczba. Zdobywał gole, ratował mecze, ale nie udało mu się spełnić największego marzenia Juventusu – wygrać Ligi Mistrzów. Rozczarowanie fanów i napięcia w szatni były coraz bardziej widoczne. Dodatkowo światło mediów ponownie skierowało się na jego życie prywatne. Głośna sprawa oskarżeń o napaść seksualną w Las Vegas w 2009 roku wróciła jak bumerang, ciągnąc się latami, zanim została prawnie zamknięta. Powrót do Manchesteru United w 2021 roku miał być piękną klamrą jego kariery, ale okazał się początkiem upadku. Konflikt z Erikiem ten Hagiem, krytyczne wywiady, w których Ronaldo oskarżał klub o brak ambicji, oraz fakt, że przestał być pierwszym wyborem w składzie, były jak trzęsienie ziemi. Wiele osób zaczęło mówić, że jego era dobiegła końca. Jednak on, nie znosząc roli rezerwowego, wybrał zupełnie inny kierunek: Al Nassr w Arabii Saudyjskiej. Choć wielu uważało, że to ucieczka od wielkiej piłki, Ronaldo udowodnił, że nawet tam potrafi wywoływać emocje i bić rekordy. Jego liczba goli przekroczyła 880, a on wciąż mówi o tym, że chce grać do 40. Ale za tymi sukcesami kryje się historia człowieka, który mimo że wygrał niemal wszystko, wciąż walczy z cieniem Messiego i oczami świata, które bezlitośnie oceniają każdy jego ruch. Za kurtyną triumfów, medali i rekordów Cristiano Ronaldo skrywa historie, o których rzadko mówi się głośno. Jego obsesja na punkcie doskonałości nie zawsze była postrzegana jako cnota. Wielu byłych kolegów z drużyny wspomina, że Ronaldo potrafił być bezlitosny wobec każdego, kto nie spełniał jego standardów. W Realu Madryt mówiło się o cichych napięciach w szatni, o tym, że nie wszyscy piłkarze wytrzymywali presję, jaką generował jego perfekcjonizm. Jeden z byłych trenerów Realu wyznał anonimowo, że Ronaldo miał momenty, w których nienawidził przegrywać, nawet na treningu krzyczał, odmawiał rozmowy i potrafił zerwać kontakt na kilka dni. W mediach regularnie powracał temat jego narcystycznej osobowości. Fotografie w lustrze, obsesja na punkcie wyglądu, a nawet żarty, że Ronaldo kocha Ronaldo, stały się częścią jego wizerunku. Ale niewielu wie, że za tym wszystkim kryła się niepewność, lęk przed utratą pozycji numer 1, przed starzeniem się, przed chwilą, gdy kibice przestaną skandować jego nazwisko. Jego matka w jednym z wywiadów wyznała, że Cristiano boi się przemijania bardziej niż kogokolwiek, to dlatego trenuje dłużej i mocniej niż inni, jakby każda godzina na siłowni miała odsunąć nieuchronny koniec kariery. Nie można też pominąć dramatów rodzinnych. Śmierć ojca w 2005 roku była dla Ronaldo ciosem, który odcisnął trwałe piętno. Nigdy nie pogodził się z tym, że jego ojciec nie zobaczył największych triumfów Złotej Piłki, rekordów w Lidze Mistrzów, setek goli. W wywiadach wielokrotnie łamał mu się głos, gdy wspominał tamte czasy. Być może właśnie ta rana napędzała go do stania się nieśmiertelnym w futbolu. W 2017 roku, gdy wybuchła afera podatkowa, a chwilę później sprawa oskarżeń o napaść seksualną, jego świat na chwilę się zatrząsł. Media grzmiały nagłówkami: koniec Ronaldo, czy ikona futbolu okaże się winna?
Mimo że sprawy ostatecznie zakończyły się ugodami lub wyrokami korzystnymi dla niego, Ronaldo był świadomy, że publiczny osąd pozostawił blizny na jego reputacji. To właśnie wtedy udzielił wywiadu, w którym padły słowa: "Wiem, że niektórzy chcą mnie zniszczyć. Ale ja się nie złamię." Te słowa stały się dla jego fanów symbolem niezłomności, a dla przeciwników dowodem na jego wybujałe ego. Nawet w Arabii Saudyjskiej, gdzie obecnie gra, wciąż odczuwa presję porównań z Messim. Gdy Argentyńczyk zdobył Mistrzostwo Świata w 2022 roku, wielu kibiców uznało, że wyścig o miano najlepszego został rozstrzygnięty. Jednak Ronaldo, zamiast milczeć, odpowiedział w swoim stylu kolejnymi rekordami i deklaracjami, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Media w Polsce i na całym świecie śledzą każdy jego gest, każde zdanie, bo w tej rywalizacji nie chodzi już tylko o sport, ale o dziedzictwo, które przetrwa dekady. Cristiano Ronaldo to postać, która wymyka się prostym ocenom. Z jednej strony jest niepodważalnym symbolem ciężkiej pracy, nieustępliwości i dyscypliny, z drugiej uosobieniem skrajnego ego, które nie zawsze budzi podziw, a czasem nawet irytację. Patrząc zza kulis, można dostrzec człowieka, który zbudował swoje imperium na obsesji zwycięstwa i perfekcji, ale którego życie prywatne i medialne niejednokrotnie stawało się pożywką dla skandali i plotek. Kanał Za Kurtyną widzi w nim nie tylko piłkarza, ale także fenomen kulturowy. To człowiek, który wyznacza nowe standardy nie tylko w sporcie, ale także w budowaniu wizerunku. Każde jego zdjęcie na Instagramie, każdy wywiad, każdy gest jest skrupulatnie analizowany przez miliony ludzi na całym świecie. Czy to dobrze? Z jednej strony tak, bo Ronaldo pokazuje, że marzenia są osiągalne, jeśli poświęci się im całe serce. Z drugiej strony jego historia to także ostrzeżenie: cena za sukces bywa niebywale wysoka. W Polsce jego rywalizacja z Messim jest śledzona z niezwykłą uwagą. Wielu kibiców ma swoje własne zdanie, jedni uważają, że Messi jest naturalnym talentem, podczas gdy Ronaldo to produkt ciężkiej pracy. Ale prawda jest taka, że bez Ronaldo Messi nie miałby tak wielkiej motywacji, a bez Messiego Ronaldo nie byłby tak legendarny. To rywalizacja, która napędzała futbol przez ostatnie 15 lat. Nasz kanał patrzy na Ronaldo z mieszanką podziwu i krytycznego dystansu. Doceniamy jego gigantyczne osiągnięcia, ponad 880 goli, niezliczone trofea i rekordy, które prawdopodobnie nieprędko zostaną pobite. Ale jednocześnie nie zamykamy oczu na jego trudne chwile, konflikty w klubach, medialne oskarżenia, napięcia w życiu prywatnym. Bo historia Ronaldo to nie tylko saga o piłkarzu, ale również o człowieku, który w pogoni za doskonałością musiał nauczyć się żyć w świecie pełnym presji i krytyki. A ty, jako widz, co o nim myślisz? Czy uważasz go za największego piłkarza w historii, czy może za symbol współczesnej obsesji na punkcie doskonałości i wizerunku?
Czy jego historia inspiruje cię, czy raczej zmusza do zastanowienia, jak wiele trzeba poświęcić, by wejść na szczyt? Twoje zdanie jest dla nas tak samo ważne, jak sam mit Cristiano Ronaldo. Niektóre historie wydają się być większe niż sam sport, większe niż życie jednostki. Historia Cristiano Ronaldo to właśnie taka opowieść o chłopcu z wyspy Madeira, który zamienił swoje marzenia w złoto, o człowieku, który przez lata wznosił się ponad wszystkich, tylko po to, by walczyć z cieniem, który sam stworzył. Patrząc dziś na Ronaldo, widzimy nie tylko rekordzistę i zdobywcę ponad 880 bramek, ale też człowieka, którego kariera stała się mitem za życia. Każdy jego gol, każdy gest na boisku jest jak rozdział w książce, którą wszyscy znamy, a jednak wciąż chcemy czytać. Może właśnie dlatego nie możemy oderwać wzroku, bo w Ronaldo jest coś, co przypomina nam, jak daleko można zajść, jeśli wierzy się bezgranicznie w swoje możliwości. Ale za tym blaskiem kryją się pytania, na które nigdy nie poznamy odpowiedzi. Czy cena, jaką zapłacił za swoją wielkość, była warta każdej łzy i każdej nieprzespanej nocy? Czy perfekcja, do której dążył, była błogosławieństwem, czy przekleństwem? Być może nigdy się tego nie dowiemy. Jedno jest jednak pewne, jego dziedzictwo nie skończy się z ostatnim gwizdkiem sędziego. Wspomnienie Ronaldo, jego pracy, triumfów i dramatów pozostanie w futbolu jak echo, które nigdy nie zamilknie. Bo niektóre historie nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Ale teraz, gdy już je znamy, nie możemy o nich zapomnieć. Cristiano Ronaldo, dla jednych bohater, dla innych symbol przesadnej ambicji, stał się częścią historii, której nie da się wymazać. I nawet gdy jego czas na boisku dobiegnie końca, świat wciąż będzie powtarzał jedno imię z nostalgią, z podziwem, z pytaniem, czy kiedykolwiek zobaczymy kogoś takiego jak on?